Bellingham? Straszny zjazd w tym sezonie.
Gdyby nie warto, by ta Barcelonka zajmowała szesnaste miejsce.
Messi! Messi jest goatem.
Brak złotej piłki dla Viniego to największe złodziejstwo w historii piłki nożnej.
Jezu, jak ten Vini szczeka cały czas.
Tak, ja chcę tylko grać w piłkę, ja nikogo nie prowokuję.
Matko, biedny Vinicius.
Biedny Vini, biedny.
Biedny.
Kolejne Grand Derby przede mną. Bardzo ciężki mecz. Nie da się tego normalnie sędziować, bo tak, Real płaci, Barcelona płaci. Jedni się kładą, drudzy się kładą. Jedni symulują, drudzy wymuszają. Generalnie bardzo ciężki mecz do sędziowania. No ale takie życie sędziego.
Siema.
No siema. Vini łapany w pół? Bez kartki. Vini kopany w polu karnym? Nie ma karnego. Vini protestuje przeciwko sędziemu? Kartka w ułamku sekundy. Taka rzeczywistość Realu Madryt w lidze korupcji.
Ja nie wiem, czy wszyscy piłkarze w Realu z numerem siedem po erze Raula muszą być płaczkami?
No, faktycznie. Przecież następny też pewnie będzie płakał, nie?
Siu. Nie, nie, nie. Siu. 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 Daję!
Messi w wieku trzydziestu pięciu lat wygrywał Mistrzostwo Świata. Ronaldo w tym samym wieku pakował walizę na wycieczkę do Arabii.
Jak za rok ktoś nie dostanie złotej piłki z Realu, znowu się nie pojawimy na gali. Ale Martinez najlepszym bramkarzem? Znowu? UEFA Lona.
Hmm, hmm, hmm. Hmm, hmm, hmm. Hmm, hmm.
Karny dla Barcelony.
Wiesz, Real, nie? I Florentino Perez, oni przekupują wszystko, nie? Dlaczego Cristiano Ronaldo ma ksywę Penaldo? No chyba nie bez powodu, nie? W ogóle, jakby Cristiano Ronaldo odjąć wszystkie bramki strzelone z rzutów karnych, to mu pewnie wyjdzie mniej bramek niż Milikowi.
A to nie jest tak, że Messi też strzelał karne?
Nie, nie, Messi nawet jak miał karnego, to czasami oddawał na przykład Neymarowi, żeby się podbudował, bo to jest, wiesz, więcej niż klub, nie? To jest wsparcie, przyjaźń, radość, koledzy, sos, socios, socios, más que un club, Visca el Barça, Visca el Catalunya!
Wiecie, dlaczego Barcelona jest taka biedna? Bo wszystko przewaliła na sędziów.
Halo Barcelona, czekam na zaległy przelew za ostatnie dziesięć lat przekrętów. Pamiętacie Busquetsa? Pamiętacie Busquetsa z Interem? No, czekam cały czas na zaległą ratę. No, na razie.
Barca cztery.
Real zero. Jesteśmy najlepsi na świecie!
Jesteśmy najlepsi na świecie!
Wielki sukces. Wtedy, kiedy wygrywaliśmy Ligę Mistrzów, był taki sam wynik cztery zero. Tyle to znaczy. To cztery zero ich. Wiesz, ile mamy wychowanków Realu Madryt?
Najwięcej wychowanków gra w La Liga. Realu Madryt. Realu Madryt. piętnaście Lig Mistrzów. Zapamiętaj to.
La Masia, nie? No.
Dobrze, że ogrywamy tą młodzież, nie?
Tak, od deski do deski wszystko grają, nie?
Co może się stać?
Co może pójść nie tak?
Ola Florentino! Jak tam u ciebie, tak? No, wiem, że ostatnio coraz gorzej wam idzie, ale spokojnie. Faza ligowa Ligi Mistrzów nic nie znaczy. Wiesz, że w fazie pucharowej zawsze w końcówkach dajemy wam więcej czasu na odrobienie strat, nie? No, będzie dobrze. A, i nie rób mi już tych nadpłat na następny sezon, bo nie wiadomo, czy nie będę kończył sędziować. No, na razie Florentino, cześć.
Nie no, a przegrywają dwa zero, nie? No odpadną, zobacz, zobacz. No nie ma szans, żeby to zrobili.
Poczekaj do dziewięćdziesiątej drugiej minuty.
A few moments later.
Matko, jak to jest możliwe? Perez znowu posmarował.
Perez to jest uosobienie zła w piłce. To jest taki pazerny na kasę, taki pazerny. Superliga to jest jego pomysł.
Laporta to by własną mamusię obkleił logiem Spotify, żeby mieć kasę na sędziów.
Czy wiesz, że Alfredo Di Stefano został zmuszony do grania w Realu Madryt? Na początku był zawodnikiem F C Barcelony, ale generał Franco zmusił go do tego, żeby grali w Realu. Tak jak Florentino Perez teraz zmusza sędziów do sędziowania pod Real Madryt.
A Mbappe jest taki szybki, że nawet kamery go nie łapią. Tam żadnych spalonych nie było. Ja nie wiem.
Mbappe nigdy w historii, nigdy nie strzelił gola z rzutu wolnego. Wiedziałeś o tym?
Nie, ale nie ma takich szans, na pewno coś strzelił.
No nie strzelił, sprawdź sobie. Zero. Zero. Zero.
Słuchaj, mordzia, może nie mamy najlepszych wychowanków, ale kibiców umiemy sobie załatwić. Pamiętaj, Real Madryt najlepszy na świecie.
Kurde, jakoś polubiłem ten Real ostatnio.
Ero, patrz, to powinieneś...
E, nie, nie, nie.
Obiektywnie patrząc, no to Lewandowski jako typowa dziewiątka, no to jest lepszy dużo niż Ronaldo.
Zdecydowanie, nie? On pff, dokończy do pustej bramki, nie?
Tak.
Nogę dołoży.
Prawa, lewa głowa, wszystko ma, nie?
Wszystko, nie?
Ronaldo tylko, tylko, tylko z karnych, tylko z karnych, no wiadomo. No.
Hola. Penalti a favor de Real Madrid?
Si.
Uno.
Si, uno.
Si.
Dos. Dos.
Dos. More money.
Dos.
Dos. Yes, all right. Fajnie tutaj w tym Realu w Madrycie. Lubię tu przyjeżdżać zawsze na mecze. Wyjeżdża się człowiek szczęśliwszy, więcej słońca złapie. No, sprawdźcie mi tam tę sytuację z dwudziestej minuty. No jak to jak? Kto większy przelew zrobił? Czy Barcelona, czy Real? Aha, aha. Real przebił ofertę Barcelony? Karny na Viniciusie, ewidentny.
Johan Cruyff zainstalował w nas taką ideologię gry, że cztery...
Że cztery trzy trzy, nie? I że piłeczka ma chodzić, nie? Tu trójkąty wszędzie. Masz trój...
piętnaście Lig Mistrzów.
Masz trójkąty wszędzie, nie? I, i my rozwijamy wychowanków. Mamy La Masię.
piętnaście Lig Mistrzów, to nie pięć.
Wiesz, futbol ma być przede wszystkim piękny dla oka, nie?
Ej, mordeczko.
A.
C R siete, ¿dónde está?
Madrid!
¿Dónde está C R siete? C R siete, ¿dónde está? ¿Dónde está?
Sprawdzamy, sprawdzamy bramkę dla Realu, no. Okej, sprawdzamy, czekajcie, czekajcie, czekajcie. Spalony. Kurde, ale ten Flick to poustawiał.
Sprawa Negreiry. Barcelona jest oskarżona o zapłacenie wiceszefowi sędziów Ligi Hiszpańskiej w sumie siedem milionów euro od dwa tysiące pierwszego roku. Wiedziałem! To cała maszyna Guardioli, tiki sraka, niskorosły Argentyńczyk i jego złote piłki. A w sumie przepłacili, bo teraz są zadłużeni.
Ma piłeczka się cieszyć, ma chodzić, ma być dużo bramek.
Ej, a wiesz, że Mbappé po godzinach tańczy breakdance?
Serio? Nie wiedziałam.
W składzie jak Hiszpania wygrywa Mistrzostwa Europy, Mistrzostwa Świata, ośmiu zawodników z F C Barcelony grało w podstawowym składzie.
<clears throat> piętnaście. Y, jeszcze raz, bo nie słyszałem. piętnaście Lig Mistrzów mówiłeś, tak? Widziałeś ostatni mecz?
No.
Gavi łapie za koszulkę, oczywiście nie, nie ma kartki.
Vini robi to samo i później gadają przez tydzień o nim, nie? I chcą go postawić przed Trybunałem Stanu.
Dramat. Ona mafia.
A ty co, za kim jesteś? Real czy Barca?
W sumie to nie oglądam koszykówki.
Laporta, gdzie jest moje trzysta baniek? Gdzie jest moje trzysta baniek zaległe za mecz z Chelsea? Pamiętasz to? Pamiętasz to? Ja wiem, że macie problemy, ale gdzie jest moje k***a trzysta baniek?
Ochroniany Jamalek oczywiście bez kartki i bez nagonki medialnej. A o Winim trąbią największe media, ale to dobrze, bo największe media zawsze wyłapują największe sukcesy. Pamiętajcie.
Jezu, jak mnie ten Vinicius irytuje, Boże! Co to jest za bałwan?
Biedny Jamalek robi się coraz bardziej bezczelny, jak kiedyś pewien niskorosły Argentyńczyk. A Vini? A przecież Vini tylko protestuje przeciw takim agresywnym zachowaniom. A to wszystko pod protekcją sędziów. Wiesz, ile to jest piętnaście?
To jest trzy razy pięć. Jesteśmy trzy razy lepszym klubem niż Barcelona. Mam nadzieję, że umiesz sobie to policzyć. Dziękuję.
Ta nowa generacja La Masii, Pedri, Ansu, Gavi, Yamal, jak to chodzi teraz? Flick tak to po...
Wiesz, że Real Madryt ma piętnaście Lig Mistrzów?
Ale kto pytał?
A to ty dzwonisz.
Czy wiecie, że Shakira, nawet jak była z Piqué, to była kibicem Realu Madryt? Obczajcie to. Dobrze, że go zostawiła.
Typowy Real. Nic nie grają, a i tak wygrywają. Beznadziejnie.
Ej, w sumie o co chodzi z tym Realem i Barceloną?
Dobre pytanie. Chodzi o to, kto da więcej.
Messi zrobił sobie pralnię na Santiago Bernabeu. Pamiętacie to? Pamiętacie to? To było dobre.
Laporta, Laporta, masz chociaż na Bolta?
Jak można tak cały czas płakać? No, no płaczę, znowu płaczę. No. Całej wini, całej wini to jest.
Chyba jednak nieważne, czy Real, czy Barcelona. Zostanę sędzią.